Zmiany, nie?
Tak.
Żeśmy już dużo przesiedzieli w Tajlandii, a szczególnie na Koh Changu, nie?
Który jest...
Nie możemy przedłużyć już ani wizy, ani wiza run.
Nie.
Musimy wyjechać, zostać i wrócić najwyżej, nie? Więc z Koh Changa jedziemy do Siem Reap w Kambodży. Nasza chatka. 7:30 i około 18:00 będziemy na miejscu, pi razy drzwi, nie? Nie wiemy, gdzie nas wysadzają, bo mówią, że to jest przystanek autobusowy, ale tam jest kilka i nie wiedzą gdzie, więc zobaczymy, gdzie nas wysadzą.
Tam jest kilka.
1400 batów na osobę. To jest jakieś 150 zł na osobę, tam z groszami, nie?
Ale kawał drogi jest.
W jedną stronę. Kawał drogi, bo to jest i przez prom, do granicy i od granicy, no masę godzin, nie? Jedziemy, zobaczymy, co to tam w Kambodży. Siedziało się super fajnie, no ale jak trzeba, to trzeba. Wbrew pozorom miejsce, w którym siedzieliśmy najdłużej, nie?
Zgadza się.
A myśleliśmy, że zostaniemy tu nic. Ale to już wiemy, że to tak jest, że to się może wszystko porozjeżdżać. Także zostawiamy to. Dymamy do Kambodży. A pijemy się jeszcze kawki. Tu jest droga, jedna główna. Z każdej strony wyspy idzie. Tu idzie od strony zachodniej, od strony wschodniej. Idzie tak samo jedna droga dookoła wyspy. Chatki. A tu ma na nas czekać minivan. Minivanem do granicy. Granicę z buta. I później takim mniejszym autobusem kambodżańskim do Siem Reap. O tej godzinie, a jest 7 rano, to tak jest naprawdę jeszcze fajnie, bo jest w sam raz ciepło. Da się oddychać, a słońce nie wali. Bo już o 9 to już jest strasznie gorąco.
No i dobrze, po tak długim okresie czasu jak my tu jesteśmy, a to jest bardzo długo, bo już wykorzystaliśmy wszystkie możliwości, to i dobrze, bo się przyda trochę czegoś innego i ruchu. Mnisi zbierają jedzenie, bo świątynia jest w tamtą stronę. W tamtą stronę jest prom. No już prawie, kurde, jak w domu. Tak długo tu byliśmy. No. Dobra. Piękne góry. Czekamy na minibusa. Z miejsc, gdzie było dobrze, to się ciężko wyjeżdża, bo to jeszcze jak się przyzwyczaił. Z jednej strony trochę nudno, bo dobrze jak coś się dzieje, ale z drugiej strony jak jest komfortowo, że wszystko normalnie, to później takie miejsce znaleźć to jest super ciężko. Nie?
Tak, a tu masz duriana prosto z farmy.
No tu jest Las Durianos.
Widziałam wczoraj kilogram za 200 batów czy 300.
No tutaj tak nie są takie drogie, bo to jest tam 20 parę złotych za kilo, nie? Normalnie kiedyś były dużo droższe. No i to też wyspa z dobrymi cenami, wszystko w normalnych cenach, nie? Trochę limitowana ilość jest owoców, bo tak nie tak prosto, nie? Ale ogólnie to w supermarketach można kupić smaczne, nie? I za normalne pieniądze.
Nie, nie czuć, że to wyspa.
Nie czuć, że to wyspa i nie czuć, że to jest wyspa na końcu gdzieś na obrzeżach, a tak jest, no bo stąd do granicy kambodżańskiej jest jakieś 100 coś kilometrów, nie? My tą nie będziemy przekraczać, bo
Nie ta strona.
tą dolną to przekraczaliśmy, jak robiliśmy Vizaran, nie? Bo to jest na dole najbliżej, a do Siem Reap jest u góry, trzeba jechać do góry, nie? Także pojedziemy do góry i tam przekroczymy. Kawka i Koh Chang. Tyle. O kurna. I na promie. Torby pierwsze, to się nie zmieścimy. Ciasno, nie? No.
Tym promem już płyniemy któryś raz. Bo była i wiza run. I przypłynęliśmy nim. I dwa razy przedłożyliśmy wizę. Także trochę się nim napływaliśmy już. Tak to wygląda. Tak mają jakoś więcej teraz, chyba przewidują, że będą mieli ruch, albo to w godzinach porannych może, nie?
Środek jest rano.
Ale my też byliśmy tutaj o 8 i tych promów to stało zawsze jeden się zmieniały, nie?
Ale dzisiaj jest po święcie, to pewnie dlatego.
No właśnie, dla pewnie dlatego, że poświęci. No to jesteśmy przy granicy. Tu nas wyrzucili, bo będziemy zmieniali minibusa. Jeszcze przed granicą, nie wiadomo czemu, powinniśmy minibusa zmieniać po drugiej stronie, no ale zmieniamy po tej stronie, zabierają nas do granicy. A na granicy to już wiadomo. Przechodzimy, wiza. Z drugiej stronie wsiadamy każdy w autobus, który jedzie w odpowiednim kierunku. Tyle. Więc czekamy, aż ktoś nas stąd zabierze. Zobaczymy.
No i teraz zmienili na przekrętasy, nie? Bo wcześniej przekręcali bezpośrednio na granicy na 100 batów. Teraz zabierają cię do restauracji, w której właśnie siedzieliśmy. No i masz wyjście. Albo im zapłacić 40 dolców zamiast 36, co powinno się. I załatwią, pójdziemy teraz, przejdziemy granicę z buta. Albo sama gonisz i załatwiasz to. Czyli nie wiadomo jak później z drugiej strony z transportem, no bo transport jest zorganizowany, nie?
Tak, więc nie masz wyboru.
Więc nie masz wyboru, no musisz im zapłacić znowu haracz i dymać na pieszo. Będziemy dymać na pieszo. Także dymamy na pieszo. Tyle. Przeszliśmy imigrację. Tutaj też odpicowali. Nie było to nic. Zresztą tam jest ostatni film, jak my przekraczaliśmy tą granicę, nie? To tam to było, no bo to tam było, ale dookoła tej całej infrastruktury nie było. Skasowali nas 40 dolców za wizę. No ale nie wiadomo później, czy my będziemy stali w osobnej kolejce, czy nie. No była osobna kolejka do robienia wizy. Wiza na samej granicy, jak się robi samemu, to jest 30 lub 36 dolców, ale też nie wiadomo, ile cię skasują, bo oni robią co chcą, nie? Także
Dzisiaj masz taką opłatę, jutro masz taką.
tak, to tyle, ale to dwa to też nie wiadomo, bo my stajemy później w tamtej kolejce, ta się już posuwa i później nie wiadomo, czy będą na ciebie czekać, czy sobie pójdą, nie?
Tak.
A my mamy już zarezerwowany tutaj transport, także to nie jest bez znaczenia, nie? No ale załatwione. Przeszliśmy imigrację, jesteśmy, wiza na miesiąc.
Długo się to robiło, wszystko.
Tyle. I taki sam bałagan oszukańczy na granicy, jak zawsze, nie?
Zgadza się.
Także to bez zmian. Kasa im się musi zgadzać, nie?
Każdy musi dostać swoje.
Niestety. Tyle. Idziemy do autobusu. No to jesteśmy w autobusie, nie? Ludzi w chorobę. Jedziemy do Siem Reap. Tak.
Tak.
Gorąco, nie?
Kiedyś dawali wodę, coś dawali, a teraz przed sklepikiem cię stawiają i kupuj.
Teraz zabierają ci kolejną kasę.
Ja, ich lass mich überraschen. Du hast es. Deswegen, ich weiß von nichts. Aber ich weiß von nichts. Ja. Aber ich weiß von nichts. Also ich weiß von nichts. Aber mit meinem Einverständnis.
No to jedziemy z firankami, nie?
Tak. I kokardkami.
No więc dojechaliśmy, wzięliśmy tuk-tuka z przystanku autobusowego. Jechaliśmy 3 godziny jakoś, nie? 3,5 godziny z granicy, nie?
Tak.
Jedziemy teraz z przystanku autobusowego, który jest tam, do miejsca, gdzie się zatrzymujemy. Koleś chce 50 batów, czyli mniej więcej to jest tam około 6 zł, nie?
No.
Jedziemy. 3 kilometry jest do centrum stąd, nie? Tak jakby ktoś chciał wiedzieć.
Inne jest powietrze, jest bardziej sucho.
Kambodża.
Siem Reap.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy. Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. Sound. It sound right, boy.
It sound right, boy.